Czy kiedykolwiek czuliście się odcięci od otaczającego was świata? Nie tylko nieswojo na imprezach czy w towarzystwie, ale naprawdę odizolowani. Jakby istniała niewidzialna bariera między wami a resztą ludzkości. Jakbyście dostrzegali rzeczy, których nikt inny nie wydaje się zauważać. Kłamstwa ukryte za pięknymi słowami, konwencje powtarzane jak niezbite prawdy, idee, których nikt nie odważy się zakwestionować. Być może znacie to uczucie, dziwną mieszankę jasności widzenia i samotności. Ból związany z uświadomieniem sobie, że im więcej rozumiecie świat, tym bardziej widzicie, że żyjecie otoczeni złudzeniami, a prawie nikt nie chce, żeby te złudzenia zostały rozwiane. Wiecie dlaczego? Ponieważ myślenie jest niebezpieczne. Nie mówię o posiadaniu silnych opinii czy zapamiętywaniu chwytliwych fraz, żeby wydawać się mądrym. Mówię o samotnym i brutalnym akcie używania własnego rozumu do kopania głęboko, aż dotrzecie tam, gdzie boli. Aż zakwestionujecie fundamenty moralności, religii, polityki, sensu życia. Immanuel Kant napisał coś, co nadal brzmi dzisiaj aktualnie. Odważ się poznać. Miej odwagę używać własnego rozumu. To piękne, prawda? Ale to, czego prawie nikt wam nie powie, to co dzieje się po tym, jak odważycie się poznać. Ponieważ odważenie się na poznanie oznacza postawienie wszystkiego na szali. Waszego spokoju, waszych relacji, poczucia przynależności. Kant nazwał ten stan, w którym ludzie żyją uwięzieni, bo boją się myśleć samodzielnie, niedojrzałością intelektualną. Wygodnie jest pozwolić innym myśleć za siebie, decydować, co jest dobre, a co złe, co prawdziwe, a co fałszywe. A potem przychodzi Nietzsche, ten błyskotliwy demon, i rozdziera ranę jeszcze głębiej. Mówi, że problem nie polega tylko na tym, że ludzie wolą żyć na oślep. Problem polega na tym, że nienawidzą tych, którzy widzą. Wolnomyśliciel to skandal na nogach. Samym swoim istnieniem odsłania intelektualną tchórzliwość większości. Przypomina ludziom, że ich pewności to kruche konstrukcje i z tego powodu wolnomyśliciel staje się celem urazy, staje się wrogiem stada. Powiem wam coś wprost, nie jesteście szaleni. Ta udręka, która was gryzie, to nie defekt, to jasność widzenia, to ból kogoś, kto odważył się zobaczyć w świecie, który upiera się przy pozostaniu ślepym.
Dzisiaj porozmawiamy o największej tragedii ludzkiej egzystencji. Nie o ignorancji, ale o zdolności do głębokiego myślenia w świecie, który karze, wyśmiewa i izoluje tych, którzy odważają się to robić. Zanurzymy się w teorię Kanta, Nietzschego i wszystko, co ci giganci filozofii mają do powiedzenia o cenie wolności intelektualnej. Ale pokażę wam też coś jeszcze ważniejszego. Samotność rozumu i poznania nie musi być waszym więzieniem. Może być przejściem do jedynej wolności, która naprawdę się liczy. Wolności bycia sobą bez schylania głowy, bez potrzeby wpisywania się w normy. Większość ludzi żyje przekonana, że są wolni. Wolni wybierać, wolni myśleć, wolni decydować o biegu własnego życia. Ale ta wolność jest prawie zawsze wygodną iluzją. Kant widział to z przerażającą jasnością. Dla niego prawdziwym wrogiem ludzkości nie była absolutna ignorancja, ale niedojrzałość intelektualna. Ten stan, w którym dorośli żyją jak dorosłe dzieci, niezdolne do używania własnego rozumu bez przewodnictwa innej osoby. Myślenie za siebie jest postrzegane jako akt buntu, a buntownicy są karani lub izolowani. Kant powiedział: odważ się poznać. Ale odważenie się na poznanie to nie tylko poszukiwanie informacji. To odwaga wątpienia we wszystko, łącznie z samym sobą. To gotowość na utratę pewności, które sprawiały, że czuliście się bezpiecznie. I to terroryzuje większość ludzi, ponieważ o tyle łatwiej jest mieć kogoś, kto powie wam, co myśleć. Niedojrzałość intelektualna to nie głupota. To strach. Strach przed samotnością, która przychodzi z wolnością myślenia. Kant widział świat jako miejsce, gdzie niewielu ma odwagę zerwać te kajdany. I nic dziwnego, że ci, którzy odważają się myśleć, nagle znajdą się na nieznanym terenie. Wszystko staje się niepewne. Prawdy, które kiedyś dawały pocieszenie, rozpływają się jak dym i pojawia się nieuniknione pytanie: kim jestem, jeśli nie mogę już definiować siebie przez idee, których mnie nauczono? Friedrich Nietzsche nie miał romantycznych złudzeń co do natury ludzkiej. Patrzył na świat oczami chirurga, zimnymi, precyzyjnymi, bez strachu przed głębokim cięciem w żywe ciało społeczeństwa. Dla niego to nie było tylko lenistwo czy strach, co sprawiało, że ludzie unikali wolnego myślenia. To było coś o wiele bardziej instynktownego. Resentyment, głęboka nienawiść wobec tych, którzy odważają się myśleć za siebie. Resentyment pojawia się, gdy jednostka dostrzega, choć podświadomie, że istnieją ludzie żyjący poza stadem, którzy nie przestrzegają tych samych zasad, którzy odważają się kwestionować to, co wszyscy akceptują jako prawdę. Sam fakt, że ktoś istnieje jako wolnomyśliciel, to już zniewaga wobec zbiorowej przeciętności.
Ponieważ obecność autonomicznego myśliciela rzuca światło na intelektualną tchórzliwość mas. Jest jak lustro odbijające nie tylko kłamstwa świata, ale także słabość tych, którzy wolą żyć w znieczuleniu. Nietzsche widział świat jako scenę dla cichej walki, gdzie stado w swojej wygodnej moralności chce chronić swoje przekonania za wszelką cenę. Nie z czystej złośliwości, ale dlatego, że przyznanie, iż te przekonania mogą być iluzjami, oznaczałoby zmierzenie się z egzystencjalną przepaścią. Oznaczałoby przyjęcie, że to, co nadaje sens życiu, religia, wartości moralne, konwencje społeczne, może być niczym więcej niż ludzkimi konstrukcjami. Wtedy pojawia się nienawiść. Wolnomyśliciel zostaje postrzegany jako wróg porządku, jako zagrożenie dla spokoju, jako źródło dyskomfortu, które należy uciszyć, wyśmiać lub odizolować. Społeczeństwo zbroi się, by chronić swoje iluzje. Nietzsche rozumiał, że moralność stada nie chce tylko, żebyście przestrzegali zasad. Chce, żebyście naprawdę w nie wierzyli, żebyście żyli wewnątrz bańki, nigdy nie zadając pytań. Ponieważ jeśli ktoś zacznie myśleć, inni mogą pójść za nim, a wtedy domek z kart się zawali. Istnieje samotność, która nie ma nic wspólnego z fizycznym samotnością. To głębsza, gęstsza samotność, która pojawia się w umysłach tych, którzy odważają się zobaczyć to, co większość udaje, że nie istnieje. To egzystencjalna samotność wolnomyśliciela. Nietzsche doskonale to znał. Spędził praktycznie całe swoje życie w brutalnej izolacji, zarówno fizycznej, jak i intelektualnej. Nie dlatego, że był z natury pustelnikiem, ale dlatego, że każda warstwa prawdy, którą odsłonił, oddalała go jeszcze bardziej od zwyczajnych ludzi. Wolnomyśliciel stopniowo zaczyna mieszkać w ziemi niczyjej, miejscu, gdzie ich pytania brzmią zbyt niepokojąco. Ich wątpliwości są postrzegane jako zagrożenia, a ich jasność widzenia jest interpretowana jako arogancja lub szaleństwo. Ta samotność ma niszczące skutki. Po pierwsze, tworzy głębokie poczucie wyobcowania. To jakby być na zewnątrz oświetlonego domu, patrząc przez okna, widząc ludzi śmiejących się, rozmawiających, świętujących małe zwycięstwa, podczas gdy ty czujesz, że żyjesz w równoległym wszechświecie. Potem przychodzi strach. Strach przed pomyłką, strach przed zwariowaniem, strach, że cała ta jasność to nic innego jak złudzenie. Nawet gdy myśliciel próbuje się uciszyć, nawet gdy decyduje się udawać normalność, świat wydaje się być zdeterminowany, by nie zostawić go w spokoju. Małe szczegóły codziennego życia, błahe rozmowy, niedbałe komentarze, slogany reklamowe Wszystko wydaje się krzyczeć fałszem. Wolnomyśliciel wszędzie widzi pęknięcia. Już nie może ich nie widzieć. I tam pojawia się prawdziwe wygnanie. Nie fizyczne, ale psychiczne. Mimo to Nietzsche wierzył, że ta samotność to nie tylko przekleństwo, ponieważ może być też kołyską twórczości. To w tej niepokojącej ciszy rodzą się najpotężniejsze idee. To w tej ziemi niczyjej pojawia się moc tworzenia nowych wartości, nowych perspektyw, nowych prawd. Niewielu zdaje sobie sprawę, o co chodzi, gdy decydują się myśleć za siebie. To nie tylko wybieranie innych opinii czy prowokowanie zdrowego rozsądku w powierzchownych dyskusjach. To, czego Kant, a zwłaszcza Nietzsche nas nauczyli, to że prawdziwe myślenie oznacza odwagę budowania nowych wartości, a to być może najbardziej radykalny gest, jaki może wykonać istota ludzka. Kant wierzył, że używając rozumu autonomicznie, jednostki mogą odkryć uniwersalne zasady etyczne, niezależne od zwyczajów, religii czy zewnętrznych praw. Dla niego wolność nie polegała na robieniu tego, czego się chce, ale na działaniu zgodnie z prawami, które własny rozum uznaje za ważne dla wszystkich. To była słynna idea imperatywu kategorycznego. Działaj tylko według takiej maksymy, o której możesz chcieć, żeby stała się prawem powszechnym. Nietzsche zrobił krok jeszcze śmielszy i bardziej niebezpieczny. Spojrzał na to samo wymaganie moralne i zapytał: a jeśli nie ma absolutnych fundamentów? A jeśli wszystkie ludzkie wartości to tylko wynalazki stworzone po to, by utrzymać porządek, chronić słabych, unikać chaosu? Dla Nietzschego nie ma uniwersalnych wartości danych przez Boga, rozum czy naturę. Są tylko interpretacje, perspektywy, wola mocy walcząca o narzucenie się. Tu zaczyna się przepaść, ponieważ jeśli nie ma wartości absolutnych, wszystko staje się względne. Ale nie w banalnym sensie, że wszystko jest dozwolone. Nie, dla Nietzschego brak uniwersalnych prawd nie oznacza permisywności. Oznacza całkowitą odpowiedzialność. Oznacza, że jeśli Bóg umarł, to od nas zależy wynalezienie nowych wartości. Każda jednostka, wyzwalając się z kajdan moralności stada, musi stworzyć własny sens. Musi spojrzeć w pustkę i powiedzieć: nawet jeśli wszechświat nie ma celu, stworzę własny. Ten akt twórczy jest samotny, bolesny, niemal nie do zniesienia, ponieważ wymaga od was bycia wystarczająco silnymi, by żyć bez gwarancji, bez wygodnej ochrony odziedziczonych przekonań. Nietzsche nazwał to byciem duchem wolnym, ale powiedział też, że duch wolny żyje pod stałym ryzykiem zostania pochłoniętym przez nihilizm. To uczucie, że nic nie ma znaczenia, że wszystkie rzeczy są puste, że życie to tylko cierpienie bez powodu. To cena niszczenia iluzji, dotarcia twarzą w twarz z nicością. Ale to w tej nicości pojawia się możliwość twórczości.
Dla Nietzschego prawdziwy wolnomyśliciel to nie tylko krytyk niszczący stare wartości. To także artysta życia zdolny do wynajdywania nowych wartości, nowych perspektyw, nowych celów dla siebie. Nawet wiedząc, że wszystko to ludzka twórczość, a to wymaga niemal nadludzkiej mocy. Istnieje surowy i fascynujący paradoks w sercu ludzkiego doświadczenia. Ta sama wolność, która nas wywyższa, jest często źródłem naszego największego cierpienia. To tragedia, którą Nietzsche ze swoją chirurgiczną precyzją i Kant ze swoją racjonalną dyscypliną zmuszają nas do konfrontacji. Z jednej strony myślenie za siebie nas wywyższa, daje nam moc, autonomię i powstrzymuje przed byciem zwykłymi marionetkami w rękach zbiorowej moralności czy martwych tradycji. Wyzwalające jest uświadomienie sobie, że możecie zerwać zasłony iluzji, zobaczyć świat jasno i mieć odwagę budować własne wartości. Ale jest też druga strona, ciemna i samotna, ponieważ im więcej myślimy, tym bardziej uświadamiamy sobie, jak samotni jesteśmy w tym akcie. Ludzie nie chcą surowych prawd, chcą komfortu, bezpieczeństwa, przynależności. Chcą być częścią grupy, czuć się akceptowani, chronieni przez społeczność. To naturalne, ludzkie. Życie w społeczeństwie zbudowane jest na konsensusach, nawet jeśli są kruche czy iluzoryczne. Ci, którzy zagrażają tym konsensusom, są postrzegani jako niebezpieczeństwo. Wolnomyśliciel staje się wtedy obcym we własnym kraju. Mówi językiem, którego niewielu rozumie, nosi pytania, których nikt nie chce słyszeć. Nawet wśród tych, którzy nazywają się wolnymi, istnieją niewypowiedziane granice tego, co może, a czego nie można kwestionować. A gdy przekraczacie te granice, przychodzi represja. Nietzsche wiedział o tym lepiej niż ktokolwiek. Żył tym paradoksem do szpiku kości. Głosił radykalną wolność, ale zapłacił za nią najbardziej brutalną samotnością. Stał się niemal intelektualnym pariasem w swoich czasach. Ignorowany, wyśmiewany, niezrozumiany. A jednak wytrwał, ponieważ dla niego życie uwięzione w iluzjach było gorsze niż jakiekolwiek wygnanie. Paradoks pogłębia się, gdy rozumiemy, że ta samotność to nie tylko kara, to także źródło mocy, ponieważ to w tej izolacji wolnomyśliciel ostrzy swoją wizję, umacnia swoją indywidualność i znajduje możliwość stworzenia czegoś naprawdę nowego. Dotarliśmy tu, przechodząc przez gęste cienie, złożone teorie i prawdy, których wielu woli nie dotykać. Mówiliśmy o Kancie, który zachęca nas, byśmy odważyli się poznać, i o Nietzschem, który ostrzega nas przed nienawiścią czekającą tych, którzy odważają się myśleć.
Ale wszystko to, choć może wydawać się filozoficzne, to nie tylko odległa teoria. To o was, o mnie, o wszystkich tych, którzy w pewnym momencie odmawiają życia jak ciche baranki. Największa tragedia ludzkiej egzystencji to nie ignorancja, ale jasność widzenia, która izoluje. To nie niewiedzenie, to wiedzenie zbyt wiele. Ponieważ widzenie świata takim, jakim naprawdę jest, często oznacza utratę słodyczy iluzji, które trzymają ludzi razem. Ale powiem wam coś ważnego. Nawet w tej przepaści jest piękno, jest moc, jest wolność. Tak, to prawda, że wolne myślenie może was kosztować spokój, relacje, iluzję przynależności. Ale równie prawdziwe jest to, że w tej brutalnej ciszy znajdziecie coś, czego nikt wam nie może odebrać. Godność bycia swoim własnym panem, odwagę życia według zasad, które wybraliście, zdolność tworzenia sensu nawet w obojętnym wszechświecie. Nietzsche nauczył nas, że nawet jeśli Bóg umarł, życie nadal może być dziełem sztuki, że każdy moment może być przeżywany z intensywnością, uczciwością, a przede wszystkim wolnością. Kant nauczył nas, że rozum może nas poprowadzić nie ku łatwym odpowiedziom, ale ku życiu z integralnością. Być może czujecie to wezwanie w sobie, być może czujecie samotność tych, którzy widzą zbyt wiele. Ale wiedzcie to, nawet odizolowani, nigdy nie jesteście całkowicie sami. Są inni rozproszeni po świecie, którzy także odmawiają przyjęcia rzeczy takimi, jakie są. Którzy także noszą wątpliwości, ból i marzenia o wolności. I to właśnie ten niepokój może być początkiem czegoś wielkiego. Nie tylko dla was, ale dla wszystkich wokół was. Ponieważ każda osoba, która odważy się myśleć za siebie, staje się mimowolnie latarnią morską. Małym punktem światła zdolnym pokazać innym, że możliwe jest życie w wolności.